Kochani, chciałem się z wami podzielić świadectwem i powiedzieć wam o dobrym Ojcu, dobrym Bogu, który jest w niebie, który przychodzi do naszego życia, który przyszedł do mojego życia. Nazywam się Norbert. Mam za sobą 16 lat więzienia. W wieku 5-6 lat mojej mamy konkubent mnie zgwałcił. Zabiły się we mnie jakiekolwiek uczucia człowieczeństwa. Znienawidziłem ludzi, znienawidziłem siebie, znienawidziłem całe życie. Moją mamę w wieku 16 lat chciałem zastrzelić, tylko dlatego, że korzystała z tego. W wieku 30 lat trafiłem kolejny raz do więzienia. I przyszedł Chrystus, przyszedł Jezus. Zostałem zaakceptowany, zostałem uzdrowiony, zostałem podniesiony, zostałem wyrwany w jednej sekundzie z narkotyków, alkoholu i papierosów. Cała nienawiść, która we mnie była, została w jednej sekundzie zamieniona w miłość do ludzi. Przyszło wybaczenie. Wybaczyłem mojej mamie. Żyję dzisiaj dobrym życiem. Jestem szczęśliwy, mam wspaniałego syna, mam firmę. Dzięki temu, że Bóg przyszedł do mojego życia. Mógłbym siedzieć dalej w więzieniu, ale On przyszedł i On mnie wyciągnął. Jeżeli uważasz dzisiaj, że twoje życie jest dobre, a przypuszczam, że chodzisz do kościoła, masz się dobrze, co niedziela, ale denerwuje cię sąsiad, sąsiadka, denerwuje cię ich pies i kot, albo ci nie oddali pieniędzy na czas, albo cię zawiedli, masz do nich żal. To jest smutna wiadomość dla ciebie. Czeka cię śmierć. Ja ci mówię o dobrym Bogu, który niesie życie, który przychodzi, który odkupuje, który wyrywa. Przyjdź do Jezusa jeszcze dzisiaj, bo nie wiadomo, czy jutro nastąpi. Ale On jest dobrym ojcem, dobrym tatą. Przyszedł do mojego życia. Przyszło wybaczenie, przyszło życie. Jestem dzisiaj szczęśliwy, radosny, mam wspaniałego syna. I jestem tutaj, żeby wam przekazać tą dobrą wieść i dobrą nowinę. Że możesz dzisiaj osiągnąć inne życie, lepsze. Problemy się nie skończą. Więcej ci powiem. Wszystko upadnie w twoim życiu. Będzie ciężko. Ale On powiedział, ucisk mieć będziecie. Ale ufajcie, ja zwyciężyłem ten świat. Byłem przez lata zamknięty w sobie. Bałem się ludzi. Bałem się kogokolwiek do siebie dopuścić. Uważałem, że jeżeli ja zaatakuję, nikt więcej mnie nie zaatakuje. Ale to się zmieniło. Dzisiaj tu stoję i śmiało głoszę. Dzięki Chrystusowi. Chrystusowi, który przyszedł do mojego życia. Weź to. Zapewne 90% z was w domu na półce trzyma Biblię.
Bo wszyscy macie się za chrześcijan. Otwórzcie ją, zajrzyjcie. Poznajcie Boga nie przez usta księży, nasze, czy kogokolwiek, kto by do ciebie mówił. Ale zdejmij tą Biblię z półki, otwórz ją, zajrzyj, zobacz, jaki jest prawdziwy Bóg. Jaki to jest dobry ojciec. On nie przyszedł karcić, całe życie żeśmy słyszeli. Bóg cię pokarał. O, Bóg cię doświadcza. To jest kłamstwo. To jest dopiero herezja. To nie jest taki ojciec. On jest dobry. Jeśli ty chcesz dobrych rzeczy dla swojego dziecka, to on chce takich samych dobrych rzeczy dla ciebie. Zaufaj Jezusowi. Uwierz w Niego. To jest nic trudnego. Nic cię to nie będzie kosztowało. Co najwyżej zmieni się twoje życie na lepsze.